We wczorajszym materiale głośno zastanawiałem się, kto ze strony państwowej odpowiada za sabotaż polskiej granicy, kto pilnuje, by szlak przemytniczy z Białorusi został zachowany chociaż w szczątkowej formie. Ja wiem, że moje typy nie były zbyt oryginalne. No nie wskazując nikogo z nazwiska, może bardziej kierunki, tam bliżej ministra Siemoniaka, bliżej Kosiniaka Kamysza, ministra, zakładając, że to są osoby, które są suwerenne, jeżeli chodzi o wydawanie decyzji. No i wygląda na to, że metodą eliminacji możemy wykreślić ministra Kosiniaka-Kamysza, nie wskazując jednoznacznie na ministra Siemoniaka. No ale dlaczego tak? Ponieważ uważam, iż minister Kosiniak-Kamysz albo sobie nie radzi, albo jest słupem. Ponieważ wczoraj w wywiadzie dla Polsatu prosił on aktywistów, by nie ułatwiali procederu przemytu z Białorusi.
Gdzie my żyjemy?
Ja wiem, dlatego przepracujmy to jeszcze raz. We wczorajszym wywiadzie dla Polsatu minister Kosiniak-Kamysz mówił o zorganizowanych grupach, które atakują polską granicę i pograniczników.
Jest sytuacja napaści na polską granicę, ataków zorganizowanych grup. To nie są uchodźcy, którzy chcą przekroczyć granicę i szukać schronienia w Polsce. To są zorganizowane grupy atakujące żołnierzy i funkcjonariuszy strzegących państwa polskiego. Moim zdaniem to są grupy przygotowane i przeszkolone przez służby specjalne, czy to Białorusi, czy Federacji Rosyjskiej.
Nazwałby pan ich migrodywersantami?
No, to jest narzędzie w ręku reżimów, które jest już nie narzędziem ślepym, tylko wyspecjalizowanym w tym działaniu ataku. Przecież to nie jest próba przejścia granicy i powiedzenia szukam u was azylu, tylko to jest zorganizowana napaść w wielu miejscach na funkcjonariuszy i żołnierzy.
Nie sposób nie zgodzić się z ministrem, jednak twierdzę, że nie powinniśmy tych ludzi nazywać narzędziami, nie powinniśmy też zakładać, że wszyscy oni atakują pograniczników, ale możemy z czystym sumieniem założyć, że wszystkie te osoby, które w tamtym rejonie przekraczają polską granicę, łamią prawo, łamią artykuł 264 Kodeksu Karnego. Nielegalne przekroczenie granicy jest zagrożone karą do lat 3. Paragraf 2 ustawy. Kto wbrew przepisom przekracza granicę Rzeczpospolitej Polskiej, używając przemocy, groźby, podstępu lub we współdziałaniu z innymi osobami, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. No i wracając do retoryki ministra, z tymi zorganizowanymi grupami nawiązują kontakt tak zwani aktywiści, ewentualnie odwrotnie, nie wiem, ale
To rząd powinien się tym zająć.
a nie ja.
Niestety też i za pośrednictwem tego programu, tej anteny też się chcę zwrócić do tych wszystkich aktywistów działających na granicy, żeby zastanawiali się zawsze, co robią. Pomoc dla drugiego człowieka, ja wszystko rozumiem. Jestem lekarzem, mam dużą wrażliwość. Ale wskazywanie miejsca, gdzie nie ma polskich żołnierzy, idźcie w tamtą stronę, czy takie komunikowanie się wzajemne i udzielanie jakichś wskazówek, informacji, gdzie łatwiej będzie, jeżeli takie informacje weryfikujemy teraz, sprawdzamy, ale jeżeli one są prawdziwe, to bardzo proszę o zawrócenie z tej drogi. To
Czyli minister obrony narodowej w największej prywatnej telewizji w prime time apeluje do jakichś ludzi, by nie ułatwiali procederu przemytu. Stąd moja diagnoza, że albo chłop sobie nie radzi, albo po prostu jest słupem. W każdym razie coś jest nie tak i warto by było ustalić, o co tutaj chodzi. Czyli apeluję do jakichś ludzi, by nie mówili osobom prowadzonym przez przemytników, że w danym miejscu nie ma strażników granicznych, że się oddalają, że teraz można przechodzić. No i pytanie, czy coś takiego podpada pod paragraf 3 ustawy, o której rozmawiamy. Oczywiście ja nie jestem prawnikiem i bardzo dużo zależy od interpretacji wolnych sądów. Mam wrażenie, że akurat w tych wypadkach, gdyby doszło do procesów, to konkretne zapisy kodeksu karnego nie byłyby traktowane dosłownie, że to <laughs> byśmy się dowiedzieli, że to nie jest do końca tak, jak jest zapisane. Jeżeli chodzi o samego ministra Kamysza, jest mi go żal, no bo widać, że to jest krzyk rozpaczy, to jest apel, to jest chyba próba nagłośnienia patologii na polskiej granicy, ale musimy stanąć w prawdzie. Próbę zaradzenia tej patologicznej sytuacji, czyli postawienia, ustanowienia tak zwanej strefy buforowej, skręcił jego kolega koalicyjny, między innymi jego kolega koalicyjny Marek Żywno, przepraszam, Maciek. Dziękuję ministrze Tomaszu Siemoniaku za wysłuchanie społeczności lokalnych i NGO. I chociaż nadal nie widzę sensu strefy, ale wpuszczanie do niej NGO, Grupa Granica, Podlaskie OPH, to zmiana. Bezpieczeństwo i humanitaryzm da się pogodzić. Nie da się ukryć, że mamy tutaj do czynienia z rozłamem w trzeciej drodze, z takim rozdźwiękiem co najmniej. Jeden działacz trzeciej drogi apeluje, by nie ułatwiać przemytu na szlaku białoruskim. Z kolei drugi działacz pracuje aktywnie nad tym, by ludzie, którzy ten przemyt ułatwiają, nie wskazując żadnej organizacji, mieli dostęp do miejsc, gdzie to ułatwianie przemytu było jak najbardziej efektywne. Absurd, ale to jest wina aparatczyków trzeciej drogi. To oni są winni tej sytuacji. Chociaż pojawia nam się trzecie nazwisko, wracając do tych moich typów z początku materiału, wskazuje się tutaj na trzeciego gracza z MSZ-u, na ministra Marka Duszczyka, który podobno ma realną władzę na granicy polsko-białoruskiej. Patrząc na jego profil na Twitterze, widzimy, że opis zaczyna się od wyrazu migracja, czyli zapewne to jest jeden z priorytetów. Parę dni temu w wywiadzie dla Radia Z zapowiedział on, że aktywiści, nie wskazując żadnej organizacji z nazwy, będą może nie tyle co nietykalni, ale powiedzmy, że prawo nie będzie ich dotyczyło, nie będą oni aktywnie ścigani.
Ja powiedziałem, kiedy stawałem się wiceministrem, powiedziałem, nigdy nie powiem złego słowa na organizacje pozarządowe, organizacje humanitarne, bo one robią to, do czego są powołane. Ratują, starają się ratować ludzkie życie, pomagają osobom, które mają problemy. Więc oczywiście wśród tych organizacji, akurat te chyba dwie, co zostały wymienione, akurat działają w sposób humanitarny. Możemy się sprzeczać co do ich instrumentów, co do ich działań. Ja nie, to co powiedział też minister Mroczek, z którym się pełni zgadzam, nie, na pewno nie pójdziemy na wojnę z organizacjami pozarządowymi, których celem jest ratowanie ludzkiego życia. Pójdziemy na wojnę z organizacjami, które współuczestniczą w nielegalnym przejeździe migrantów przez terytorium Polski do innych państw.
No i to może uspokajać, prawda? Ale czy na pewno? Ponieważ jeżeli wziąć dosłownie to, co mówi minister, a uważam, że powinniśmy to wziąć dosłownie, to mówi on o zwalczaniu organizacji, które szmuglują ludzi. Szmuglują przez Polskę do krajów sąsiadujących. A tutaj mamy do czynienia z sytuacją, gdzie ktoś przy granicy ułatwia proceder przemytu, gdzie ktoś aktywnie pomaga nie dostać się do Niemiec, ale na tym odcinku, na tym punkcie granicznym pomaga przejść granicę na różne sposoby. I dupochron jest taki, że ci ludzie po tym jak złożą upoważnienie o wniosek o ochronę, są przez te organizacje transportowani do ośrodków dla cudzoziemców. No i w teorii, w tej fikcji, w której żyjemy, ci ludzie powinni grzecznie czekać, aż wnioski zostaną rozpatrzone. Negatywnie, do widzenia, pozytywnie dostajesz ochronę w Polsce. No i ten człowiek dostaje kieszonkowe, ma tam jakiś lokum, chodzi, zwiedza okolice i grzecznie czeka na wniosek. Tyle, że praktyka pokazuje, chociaż tutaj powinniśmy domagać się statystyk, praktyka pokazuje, że część tych ludzi traktuje ośrodki dla cudzoziemców w sposób instrumentalny, gdzie poje, popije, odpocznie i zamiast czekać na rozpatrzenie wniosku, próbuje przedostać się do Niemiec na własną rękę bądź szuka się z grupami przemytniczymi, z którymi ma kontakt przez różne fora dyskusyjne. Nie?
Pójdziemy na wojnę z organizacjami, które współuczestniczą W nielegalnym przejeździe migrantów przez terytorium Polski do innych państw.
Dlatego też uważam, że minister wyraził się tak precyzyjnie. Po prostu chłop nie zdaje sobie sprawy, że ludzie już rozgryźli ten mechanizm. I na koniec chciałbym zwrócić waszą uwagę na jeszcze jedną, moim zdaniem, patologiczną kwestię, która jest bardzo rzadko poruszana, a szkoda.
Ponadto, jeżeli mamy taką sytuację migranta, który to już jest na terytorium Polski, ujawniamy go na przykład, nie wiem, w Białymstoku czy gdziekolwiek indziej i ta osoba chce złożyć wniosek o ochronę międzynarodową, zawsze taka procedura jest wszczynana, potwierdzana jest tożsamość takiej osoby. Jeżeli tożsamość nie jest potwierdzana, trafia do zamkniętego ośrodka do momentu potwierdzenia tożsamości. Jeżeli ta tożsamość jest potwierdzona i nie ma żadnego informacji, że osoba może być jakikolwiek niebezpieczna dla polskiej społeczności, jest kierowana do otwartego ośrodka.
Czyli minister opowiada o sytuacji, w której ktoś w nielegalny sposób przedostaje się do Polski, jest zatrzymywany kilometry od granicy i nagle przypomina mu się, że on chciał złożyć wniosek o ochronę. Więc skoro to jest praworządne według ministra, to powinniśmy domagać się, by to prawo obowiązywało wszystkich. I tak każdy przestępca zatrzymany na gorącym uczynku, niezależnie od okoliczności, powinien móc powiedzieć, że on chciał się oddać w ręce stróżów prawa i to powinno być honorowane jako okoliczność łagodząca, prawda? Dlaczego tak? Apeluję do ekipy Donalda Tuska, niech będzie konsekwentna, bo to nakazuje praworządność. Jak się bawić, to się bawić. Podsumowując, jaki koń jest, każdy widzi. Na pewno ludzie z ekipy Donalda Tuska pozwalają na łamanie artykułu 264. Oczywiście nie we wszystkich okolicznościach, tylko w takich, w których pojawiają się ludzie, do których apeluje Kosiniak-Kamysz, by nie ułatwiali przemytu. Z kolei drugi minister mówi, że ci ludzie będą bezkarni.
Wariaci, kurwa, wariaci.
To tyle na teraz, to tyle ode mnie. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może was coś ominęło, może was coś zainteresuje. No i oczywiście odsyłam na kanał z giereczkami. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie, a pamiętajcie, że realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.